Więc tak naprawdę dlaczego firmy inwestują w tego typu live serwisy i dlaczego ryzykują w kilka projektów naraz? Bo to jest, jeżeli się uda, to jest to nieskończona studnia pieniędzy, dlatego, bo gra, która ma dobrą trakcję, dobrze zarabia, ma dobry odzew u fanów, ma swoją grupę odbiorców i płacą mikrotransakcje i skórki, jeżeli mają dobry plan na to, no to zarabiają setki, jeżeli nie właśnie pod miliard dolarów rocznie. No, przychody Marvel Rivals są rozbrajające zupełnie, to są właśnie setki milionów dolarów, tylko że no właśnie, w momencie, kiedy wypuszczacie taki Hogwarts Legacy, to on zarobi ten miliard dolarów powiedzmy w rok i tyle. Natomiast taka gra potrafi zarobić setki milionów dolarów rok do roku przez kilka lat, jeżeli dobrze siądzie. Właśnie dlatego to jest tak kuszące dla firm, żeby mieć swój live service, który dobrze zarabia.